Wiele milionowych fortun powstało dzięki zamianie starych, sprawdzonych sposobów na nowe, sprawdzone sposoby. Teraz do tego elitarnego grona chce dołączyć Adam Korycki.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Adam Korycki. Przyjechałem do Państwa z Gliwic po trzy miliony złotych dla mojej firmy za dwadzieścia procent udziałów. Firma Prooftech i moi ludzie złamali formułę na King Size. Produkt, który Państwu za chwilę pokażę, jest szeroko znany i produkowany za granicą, głównie w Niemczech, w Danii, w Holandii. Proszę Państwa, produkt, który żeśmy formułę złożyli w Gliwicach godzinę temu, przypominał gęsty, zawiesisty budyń. Po czterdziestu pięciu minutach jest materiałem, który posiada pamięć kształtu, jest odporny na starzenie, jest wodoszczelny, jest ekologiczny, bardzo łatwy w montażu i minimalna jego trwałość to dziesięć lat. Proszę Państwa, rynek, który mogę zaproponować, jest gigantyczny. Moim klientem dzisiaj jest człowiek, który ma zniszczony dach pokryty blachą. Setki, jak nie miliony metrów kwadratowych dachów pokrytych papą. I setki, bądź też miliony dachów pokrytych dachówką.
Mogę to podotykać?
Tak. Zresztą tutaj właśnie jest dla Państwa,
Ja sam mam tych dużo dachów remontowałem, bo tych trochę halmą.
bardzo proszę, to jest właśnie taka nasza próbka marketingowa. Państwo dostaniecie pewnikiem,
I co to pędzlem się nada- nakłada?
to można nakładać bądź pędzlem. Jeżeli teraz jeszcze jest jedna rzecz. Moim klientem jest nie tylko firma wykonawcza, ale Kowalski, który chce naprawić sobie swój dwudziestopięciometrowy dach garażu.
A czy tym na przykład można uszczelnić y, taras?
Tak. Proszę Państwa, zupełnie
Ale czarne będziesz miał.
Czy to może służyć zamiast na przykład y, papy, którą się tam termozgrzewa?
coś zaraz Państwu pokażę.
Masz papę na tarasie.
Ha.
Ty myślisz, że nie masz?
Proszę Państwa, to o czym Pan mówi, ta technologia jest znana od stu lat i ona jest najczęściej u nas praktykowana. Natomiast efektem tylko ubocznym naszych doświadczeń i wyników w laboratoriach, boście musieli widzieć, że to nie jest nasza fasmantagoria, tylko te materiały zostały przebadane przez laboratorium, to się ma rozciągać i wracać do swojego kształtu, ale Pan dostanie za chwilę... Ale nie, to ja Panu... Czy ja mogę zabrać Panu próbkę? Ja Panu zaproponuję teraz coś takiego. Niech Pan spróbuje rozerwać to.
O kurczę.
Proszę się przyłożyć. Solidnie.
A coś będę miał za to? pięć procent.
Ale wzdłuż.
Dobrze.
Wzdłuż pięć procent.
Ciężko? Rezygnuję. <laughs> Bo Pan dostał w tej chwili materiał uzbrojony. To, co dałem Państwu do podtrzymania, to tylko po
Masz nieuzbrojone.
Ode mnie. A niech teraz pan uważa.
to...
Maćku.
No ja wiem, widziałem już to na wejściu, że nie będzie żartów.
Nie, nie, jest uzbrojony.
Spółka Proof, ProofTech zajmuje się spółka z o o.
Mhm, tak.
Co jest przedmiotem działalności tej spółki?
Produkcja e, technologii hydronylonu.
Produkcja i sprzedaż, rozumiem, tych produktów.
Tak.
I usługi też, prawda?
I usługi.
E, usługi są gdzieś indziej, bo my musimy...
Usługi są gdzieś indziej, tak? Załóżmy, załóżmy hipotetycznie, że te usługi są w innych tam firmach, którym państwo, tak. Jak klient chce z położeniem, to pan dzwonicie i pan Krzysztof z ekipą położy.
To tam. I tak to wygląda. Tak jest.
Okej, to y, produkcja i sprzedaż, to ile państwo produkują, no zakładając, że wszystko sprzedajecie, co wyprodukowaliście w ciągu jednego półrocznego okresu. Czy jak pan sądzi, albo jak pan wyliczył, jakie są, y, nie wiem, przychody albo będą przychody w roku dwa tysiące dwunastym?
Wie pan co, przyznam się szczerze, że do planu marketingowego na przyszły rok jeszcze nawet nie zdążyłem usiąść. Naprawdę.
Znaczy, wie pan, przyszedł pan i powiedział, że chce, chciałby pan do inwestycji trzy miliony złotych. Padła konkretna kwota, trzy miliony złotych. W zamian za to powinna powstać, po, powinna, powinien pan powiedzieć, za te trzy miliony złotych wydamy tyle na to, tyle na to, tyle na to, tyle na tamto. Z tego będzie w dwa tysiące dwunastym, trzynastym, czternastym, piętnastym roku tyle, tyle, tyle przychodów, rentowność będzie taka, taka. I panie Marianie, zarobi pan, wydając trzy miliony złotych, piętnaście, załóżmy, milionów euro. Prawda? W ciągu tych najbliższych. I od razu tu kolega się podrywa i mówi biorę, a drugi mówi i, a ja też bym chciał, prawda?
Biorę w ciemno. E, rozumiem Państwa obiekcje.
Wie pan, i musi pan, musi pan na to w ten sposób pomyśleć. Ma pan konkretny produkt, przynajmniej chce go pan nam sprzedać jako konkretny produkt, bardzo, bo to nie jest wizja, nie jest wirtualny świat, tylko pokrycie dachowe, czy tam powiedzmy materiał, ale nie ma konkretnych cyfr, nie ma konkretnego prze- przełożenia, a trzy miliony złotych to mało nie jest. trzydzieści tysięcy mhm. można by było na urok osobisty pana zainwestować, prawda? Ale trzy miliony mhm. to jest słabiej, nie? Także ja, ja odpadam. Żaden inwestor duży tak nie da o milion dolarów.
Ale jak ktoś powiedział, decyzja biznesowa to nic innego jak oszacowanie ryzyka.
Ryzyka straty.
Niestety brakuje mi cyfr, w związku z tym ja nie wchodzę, dziękuję.
Okej.
Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Po prostu uważam, że takie produkty pewnie są na rynku również. Fajnie pan to sprzedaje. W tym miesiącu chyba jest pan trzeci, jeżeli chodzi o pokrywanie dachów u mnie. Każdy mówił dokładnie to samo. Tylko że tamci chcieli pokryć mi dach, a pan mi chce to sprzedać jeszcze do tego wszystkiego. No, wszystko to dziadostwo nigdy nie było szczelne.
To proszę spróbować przynajmniej tyle.
Po prostu nie jestem zainteresowany takim czymś, zwłaszcza że faktycznie tutaj nie ma, nie ma w ogóle o czym mówić. To jest yy, To jest coś, co się dopiero rozwija. No, panowie działacie raptem parę miesięcy, nie macie nic, nic nie wiecie, przychodzicie po konkretną kasę. Także generalnie ja też dziękuję za to.
Panie Adamie, no, problem podstawowy to jest rzeczywiście brak biznesplanu. No niech pan sobie wyobrazi, że idzie pan do banku, mówiąc, że potrzebuje trzech milionów kredytu i mówi pan, że ma pan biznesplan na najbliższe pół roku.
No, zdaję sobie z tego sprawę. Doskonale, ja mówię.
My nie jesteśmy bankiem, wiadomo, że ryzykujemy dużo więcej. W zamian za inwestycje nie żądamy żadnych zabezpieczeń, no ale biznesplan co najmniej na rok, dwa. W każdym biznesie, który startuje od podstaw, da się to zrobić. To można oszacować rynek, założyć udział, jaki chce się zdobyć w kolejnych latach, założyć jakieś koszta. Więc to jest podstawowy problem z mojego punktu widzenia jako inwestora, który również w tej inwestycji byłby inwestorem pasywnym, wyłącznie finansowym, bo na branży się totalnie nie znam i w sprzedaży panu nie pomogę. Zresztą chyba nie trzeba panu pomagać w sprzedaży.
Rozumiem.
Więc ja dziękuję i nie wchodzę.
Rozumiem. O tyle przyjemnie było, że zawsze do, do tej pory obserwowałem Państwa po tamtej stronie. A dzisiaj chociaż miałem tą przyjemność być tutaj u Państwa. Dziękuję.
To jeszcze na koniec ja, jeżeli pan pozwoli.
Ach, najmocniej przepraszam. Boże, jakie faux pas.
A ja mam, a ja mam e, troszeczkę inne zastrzeżenia.
Wystarczy Anna.
E, Johannes Love, który przyszedł do księcia Savoy, powiedział, że potrafi zmienić papier w złoto. Na co książę Savoy odpowiedział mu: jestem nie, niedostatecznie bogaty, żeby dać się zrujnować.
Mhm.
Ja niestety nie wierzę w pana jako w sprzedawcę. Za dużo tu było show, a za mało konkretu. Dziękuję pięknie.
Rozumiem. To też jest dla mnie istotna uwaga.
Dziękujemy serdecznie. Do zobaczenia, do widzenia, powodzenia życzę.
Konstruktywna krytyka. Dziękuję Państwu uprzejmie. Uprzejmie, do widzenia.
Dragon's Den Jak zostać milionerem to program, w którym inwestorzy wspierają pomysły uczestników swoimi własnymi pieniędzmi. Nic więc dziwnego, że chcą wiedzieć, na co dokładnie mają zostać wydane. A co zobaczymy po przerwie?